Witajcie w kolejnym vlogu, jak się nie mylę, siódmym. Tak jak w zapowiedzi, dzisiaj przedstawię to, co się dzieje na dyżur przy stawie. Ogólnym zarysie, bardzo ogólnym, chciałbym powiedzieć Wam to, co się dzieje na dyżurach fundacji, czyli na rozmowach z ludźmi, którzy do mnie piszą, ojcami, matkami, siostrami, mamami, kiedyś i babcia się odezwała, także naprawdę jest szerokie grono tych osób, którzy chcą pomóc danej osobie, a przede wszystkim chcą pomóc dziecku, by miało jak najnormalniejsze dzieciństwo. Dobra, nie przedłużając, lecę bez cięć, bez niczego, także za jakieś pomyłki, potknięcia przepraszam, bo już jedna osoba w ostatnich miesiącach mi wypomknęła, że powinienem wycinać, powinienem robić przejścia, to jest nieprofesjonalne. No może tak, jakbym prowadził jakieś milionowe kampanie, to pewnie bym się bardziej przyłożył do tego, by ta otoczka była bardziej efektowna. Mi zależy na treści, zależy na tym, co chcę przekazać i na relacji z Wami, na rozmowie, na spotkaniach i na pisaniu na portalach społecznościowych. A to, co nagrywam, to jest taką po prostu puentą, żeby utożsamić siebie może. Wydaje mi się, że jest łatwiej kogoś wysłuchać przez parę minut niż czytać, czy nie wiem, 5-7 tysięczny tekst, bo naprawdę ja sam nigdy takiego tekstu nie przeczytałem, więc robię to, co uważam, to, co ja bym chciał zobaczyć, to tak ja nagrywam, tak ja to przedstawiam. Także napisałem dzisiaj malutko na kartce. Lecimy. Standardowe najpierw, standardowe, normalne problemy, czyli utrudniony kontakt, zderzenie się z tą rzeczywistością, czyli piszą do mnie, co się dzieje, co się może wydarzyć, jak sobie z tym poradzić, że mają problem początkowy, nie wiedzą, czy się wyprowadzić, mama nie pozwala na zabranie dziecka, bo twierdzi, że ojciec się nie interesował, że nie umie wychować, nie umie przebrać małego niemowlęcia. Później w dalszym etapie, że nie odprowadzałeś do przedszkola, no to jak możesz teraz odprowadzać, skoro nie żyjemy razem? I to wszystko, co się nawarstwia. No i próbuję pomóc, tak? Próbuję rozmawiać, próbuję odpisywać najobszerniej jak potrafię i na ile mi czas pozwala. Wiadomo, taki dyżur, wiadomość kilkunastozdaniowa, kilkudziesięcio nigdy nie rozwiąże problemów. To jest dosłownie promil, nawet nie procent początku waszej sytuacji, waszej decyzji, waszego życia innego. Ale od czegoś trzeba zacząć. Pierwszy krok jest najważniejszy, potem systematyczność i naprawdę bardzo, bardzo wiele spraw się nie pod wpływem usilnego jednodniowego działania załatwi, bo można danego dnia nic nie robić, tylko systematycznie, Raz na kilka dni coś załatwić, raz na kilka dni przygotować jakiś dowód, coś sobie rozpisać i naprawdę to daje dużo większy sens niż takie zawzięcie w soboty, w niedzielę, a w 2 dni zrobię wszystko, a w poniedziałek wszystko leży. Wiem po sobie, po innych i nie tylko w tych sprawach sądowych, rodzinnych, także po prostu zwykłych, życiowych, tak? Tak to wygląda, także bardzo większa część jest normalnych rozmów, grzecznych, spokojnych, wyjaśniających. Fajnie, że się odzywają, fajnie, że piszą, więc to są takie najnormalniejsze dyżury, najnormalniejsze odpowiedzi, tak? Są przeróżne za to pytania, no nie będę teraz ich wymieniać, bo bym musiał pół godziny wymieniać pytania, ale są sprawy rozwodowe, są sprawy tylko o kontakty, piszą ludzie tylko alimenty, że tam już dziecko ma kilkanaście lat. Ostatnio znajomy do mnie zadzwonił, że dziecko już jest prawie pełnoletnie, no i co teraz, bo mama prawdopodobnie złoży wniosek o podniesienie alimentów, jak to wygląda prawnie, o co może się domagać, jak się do tego przygotować. No i troszeczkę porozmawialiśmy, a jeżeli będzie chciał, jeżeli będzie zagłębiał się w ten temat, no to jak wiadomo, wszystko zależy od danego ojca, od danej osoby. Tematy przeróżne, tak? Dochodzą teraz nowe kwestie zagrożenia, ukarania za utrudnienia, także kontakty nie tylko z ojcem, ale również z dziadkami, jak to wygląda w przedszkolu, jak to wygląda, dziecko zachoruje, trafi do szpitala, no naprawdę dziesiątki, dziesiątki najprzeróżniejszych tematów. Wydaje mi się, że odpowiadam dobrze. O negatywach za chwilę, także wydaje mi się, że jest fajnie, jest tak, jak powinno być. Tak jak powtarzam, nie wiem o wszystkim, nie znam się na całym wszechświecie, także jak czegoś nie wiem, to piszę, że nie wiem. Jeżeli dany ojciec jest zawzięty, to sam musi się w danym zakresie dowiedzieć, a miło jest wtedy, jak otrzymuje zwrotkę w postaci odpowiedzi, sam odpowie mi na swoje pytanie, czyli mnie też uczy czegoś, tak? Co w danej sytuacji było dobre. No i są takie sytuacje, że za kilka miesięcy piszą do mnie ludzie, słuchaj, zrobiłem to i to i to, udało się, mam taki wyrok, dzięki temu i temu. Nie zdarzyło się, żeby mi ktoś napisał, słuchaj, to co powiedziałeś jest beznadziejne i naprawdę nie zdarzyło mi się od początku dyżurów, czyli chyba od marca, no to pół roku, nie zdarzyło się, żeby ktoś mi napisał, nie masz racji, pomyliłeś się, przez ciebie zawaliła mi się sprawa sądowa, przegrałem wszystko, wszystko twoja wina, adwokat mój mówi, że jesteś beznadziejny i tego typu lawina. No nie, nie zdarzyło się. Ale są trzy historie z ostatnich tygodni, które tak troszeczkę na mnie dały do myślenia i ukierunkowały delikatnie moje przyszłe jakby decyzje, przyszłe jakby plany rozwojowe. Pierwsze to jest, pierwsze nie najgorsze, po prostu pierwsze jest w kolejności. Matka jest Ukrainką, czyli temat bardzo świeży. Jest Ukrainką, w czasie wojny przyjechali tutaj.
I co teraz, gdy no nie będziemy obwijać w bawełnę, mamie się pokręciło w głowie, jest niezadowolona z wszystkiego, niezadowolona z pomocy teściów, niezadowolona z pomocy ojca, chce mieć wszystko po swojemu, nie godzi się na nic, nie podoba jej się, gdzie mieszka, nie podoba jej się, jak mieszka, jak wychowane jest dziecko. Jeżeli ojciec się do mnie odzywa z takim tematem, to nie wierzę, że jest agresywny, że ją bije, że stara się ją ubezwłasnowolnić w postaci nie masz prawa wyjść z domu, nie możesz wydać 2 złotych na kosmetyki, na abstrakcję, ale takie rzeczy w sądach się zdarzają, że kobiety piszą pisma, że ojciec, mąż nie pozwalał mi kupić kosmetyka za 15 złotych, bo nie było pieniędzy. Coś w tym stylu. No, ja też takie coś miałem zarzucane, wiem, że takiego czegoś nie miało miejsca, więc wierzę, że ci ojcowie, co są normalni, również muszą borykać się z kłamstwem, jakie na nich się rzuca, tak? Więc wydaje mi się, że ten ojciec, co się ze mną odzywał, ze mną rozmawiał, również jest normalny, chce dobra i dziecka, i rodziny, no ale jest trudno, tak? Więc też pyta, co, jak, gdy wróci na Ukrainę, co z kontaktami, że on by chciał opiekę, bo matka się nie interesuje, nie pracuje, nie ma zamiaru iść do pracy i to wszystko to tak się właśnie na to napatoczyło, tak? Kwestie, jak wyglądają sprawy sądowe, sprawy uregulowania kontaktów, kiedy właśnie są Polska, Ukraina, Polska, Niemcy, Polska, Anglia. Ja też spotykam się systematycznie z takimi tematami. Jednak właśnie na razie to było kwestie takie, no bo w Polsce jest tak, bo w Polsce wydaje mi się, że powinno być to tak zrobione, a chciałbym to zagłębić, ale to już na pewno nie na najbliższy czas. Jak to wygląda w relacjach międzynarodowych, jak dane prawo wpływa na drugie prawo, czyli na przykład dziecko w Ukrainie czy dziecko we Francji, jak może sąd polski do tego postrzegać, jak są rozprawy wykonywane, kto gdzie zgłasza jakieś wnioski, czy może być przesłuchanie stacjonarne, czy zdalne. No naprawdę jest ogrom tego, ale to kolejny raz, tylko i wyłącznie ja się nauczę i inni, którzy się tym zajmują, nauczymy się poprzez doświadczenie ludzi, którzy to przeżywają, tak? Więc taki temat właśnie jest osobą obcokrajową, z obcego kraju, która no i robi pod górkę sobie i swoim najbliższym, tak? Jestem ciekaw, jak się to zakończy w najbliższym czasie, ma się coś tam wydarzyć, więc mam nadzieję, może dostanę odpowiedź, co tam zostało napisane, co zostało zawnioskowane. Inną kwestią jest sytuacja bardzo pojedyncza, tak? Ja się nie spotkałem za wiele razy z takim czymś, nie w takim Ta pani, albo pan, bo nie wiadomo, kto to napisał, przecież trzeba pokręcić trochę. Dobra, pani napisała mi bardzo szczegółowo, bardzo długie długo pisaliśmy, tak? Naprawdę dużo pisaliśmy o dorosłej osobie, dziecku małżeństwa. Matka jest przy dziecku, ojciec jest oczywiście odizolowany od lat, okłamywany. Dziecko nie miało dostępu, gdy miało naście lat, również dzisiaj nie ma dostępu. Według prawa ma. Fizyczne kwestie są jak zawsze mocno ograniczone, nie ma możliwości spotkania. I to dziecko, ta osoba dorosła jest zamknięta w domu od lat, ubezwłasnowolniona. Policja nie może wejść, bo matka nie pozwala, bo matka jest wysoko postawionym urzędnikiem w danym województwie, związanym z sądem, z policją, prokuraturą i z innymi tymi organami ścigania i innymi. Dziecko, kobieta nie może być przesłuchana, nie może się udać do sądu, nie odbiera listów z sądu, z prokuratury, z policji. Matka nie dopuszcza nikogo, nie dopuszcza ojca, nie dopuszcza rodziny. Nie wiem, czy ta osoba jest wykształcona, czy w ogóle chodziła do szkoły, bo aż tak się nie zagłębialiśmy. Akurat teraz mi to wpadło, czy w ogóle wychodziła z tego domu, ale z tego, co ta osoba zewnętrzna, osoba trzecia, która jest zainteresowana po prostu tematem i przykrą sytuacją, no pisała mi rzeczy naprawdę bardzo skrajne, tak? Bo to, że smutne, to wiadomo, ale bardzo skrajne, że jest totalna znieczulica, że się udawała w tyle miejsc, że zero, zero po prostu zainteresowania jakiegokolwiek. I to dziecko, później nastolatka, później kobieta jest naprawdę wyniszczona psychicznie, tak? Nie ma własnego zdania, nie może nic zrobić. Ja zastanawiałem się, czy w ogóle jest w kraju, czy nie wyjechała za granicę, czy w ogóle żyje, tak? No naprawdę różne tematy były poruszane. Poruszaliśmy różne kwestie, jak do tego doprowadzić, żeby tam doszli jacyś ludzie, żeby ta osoba wyszła z domu. No, było dużo rzeczy poczynianych i tak naprawdę bez efektu, więc to jest przykre, ale też zadaję sobie zawsze pytanie, jeżeli osoba ma 18 lat, a te problemy są od lat, to przez te lata, no ja wiem, że powiedzmy w tym temacie było coś robione, ale w wielu tematach nie jest nic robione, albo jest robione raz na pół roku, raz na rok, albo tam sobie ktoś przypomni, tak? Ojciec, rodzina ojca sobie przypomni o dziecku i raz na rok coś tam napisze, podjedzie pod dom, czy tam złoży jedno pismo. No nie, to trzeba niestety systematycznie robić, z uporem maniaka, bo z każdym miesiącem, z każdym rokiem, jak dobrze wiemy, w takich sytuacjach jest tylko gorzej, więc przeoczenie takiej luki pół roku rocznej, gdzie można bardzo dużo zasypać sprawami, sytuacjami, wnioskami, żeby nie dopuścić właśnie do takiej tej sytuacji, no to jest kluczowe, tak? I dużo osób się do mnie odzywało wcześniej, w wielu miesiącach wcześniej, że stracili kontakt z dzieckiem, teraz to dziecko ma 16-18 lat i oni przez 6 lat nic nie robili. I co teraz?
No już mówiłem, teraz już jest trochę za późno, tak? Bo dziecko już ukształtowane, jeżeli widziało, że przez tyle lat nic nie robiłeś, to ma prawo cię nie chcieć znać, tak? Więc no to jest przykre, ale no to jest rzeczywistość. Ja także zawsze mówię każdemu, że ja nie będę wam słodzić jak adwokaci, że dajcie mi 5000 i wszystkie sprawy są wygrane, wszystko wygracie, to co wnioskujemy, wygramy. Nie, tak się nie dzieje. Trzeba twardo stąpać po ziemi i lepiej przełknąć gorzką pigułkę i nastawić się na dużo gorszego, a uda się coś ugrać, niż nastawiać się, że a dobra, od przyszłej soboty mam dziecko na weekend, a dziecka nie masz jeszcze przez 3 lata nawet na godzinę, więc różne kwestie. Ale no to była skrajna sytuacja. Jeszcze jedna sytuacja z ostatnich tygodni, tak? Też miałem kontakt z jednym ojcem. To jest sytuacja, kiedy masz zawnioskowane widzenia, jesteś świeżo w trakcie tych spraw i dostajesz dziecko, mniej lub bardziej. Nieraz nie dostajesz, bo chore, nieraz nie dostajesz, bo niby nie chce, ale większość tego czasu jest tym dzieckiem. Jednak nie ma matki. Od wielu tygodni, może od miesięcy, bo są też takie sytuacje. I dziecko odbierane jest od babci, od dziadka, od siostry i oddawane są również tym osobom. I nie ma kontaktu z matką, zablokowała cię na Facebooku, zablokowała twój telefon. Dziecko płacze, że dziecko chce więcej z tobą czasu być, że dziecko nie chce jechać do domu, chce zostać z tatą na noc. I co teraz robić, tak? Bo zabezpieczenie sądowe jest takie, a nie inne, że musisz oddać, bo jak nie oddasz, to się nie stosujesz. Ale jak chcesz porozmawiać z matką, chcesz się spytać o stan zdrowia dziecka w tygodniu, chcesz zadzwonić, chcesz spytać, czy możesz dłużej zostać, może dziecko zostać dłużej u ciebie, to nie ma żadnego kontaktu od miesięcy. Policja nie ma kontaktu, jest wszędzie zablokowane, tak jak mówiłem. No to też jest ciekawa sytuacja, tak? Też nie pierwsza. No to, że kobiety blokują swoje miłości, w październiku jesteś miłością, w listopadzie jesteś wrogiem, zablokowany, nie znam cię i, że tak powiem brzydko, wypadł z domu, tak? No to jest standard. Z tym też się trzeba mierzyć. I sobie trzeba z tym poradzić, przede wszystkim psychicznie. Później trzeba robić wiele kroków, żeby, no to już wiadomości prywatne, żeby było coraz lepiej. Ale są takie sytuacje, że właśnie dziecko chce coraz więcej z tatą, a ojciec nie ma kontaktu z matką. I co w tej kwestii? Sprawy nie ma sądowej, oczywiście sprawa gdzieś będzie za pół roku. Wnioskować pisze, wnioskuje, pisze nowe dokumenty, nowe jakby pisma, udziela się w różnych miejscach. Amba Fatima, matki nie ma, tak? Znikła, nie odzywa się. I to samo, pierwsze pytanie, może pracuje za granicą? Mówi nie, bo prawdopodobnie pracuje tu. Mówię, no to dobra, to ogarnij, to weź zobacz, gdzie. Ona mówi, nie ma jej nigdzie, nie ma jej w domu, nie przyjeżdża do domu. Zrzekła się dziecka, mieszka z innym panem, a jeżeli mieszka z innym panem, to jaki ten pan musi być, skoro to akceptuje, tak? Także i faceci niektórzy też są postrzeleni w tej kwestii, że akceptują to, są okłamywani na pewno, tak? Tak jak wiele osób, tak jak Inni są okłamywani. Na początku jakby nowego partnerstwa, ale no to też od faceta zależy, żeby wyciągnął pewne informacje, żeby sprawdził pewne informacje. Jeżeli się interesuje partnerką, przyszłą żoną, dziewczyną obecną, no to jej przeszłość też jest bardzo ważna, tak? Czyli jakie ma dzieci wychowane, jakie ma kontakt z byłym partnerem, jakie są relacje w rodzinie, no to są bardzo ważne kwestie, które bardzo dużo mówią o danej osobie, a większość, w tym ja, kiedyś na to nie zwracałem uwagi, tak? Więc to też jest bardzo ważne. No to są trzy przykłady, cztery z ogólnymi sytuacjami, które są na co dzień, tak? Spotykane w kraju, na co dzień się ludzie z nimi borykają, a ja raz w tygodniu mam okazję z nimi rozmawiać, z nimi odpowiadać. I tak to wygląda, tak wyglądają dyżury, tak? Także ogólny zarys na pewno jest dla mnie ciekawy. Ja się tym interesuję coraz bardziej, coraz więcej planów, zapisuję sobie w notatniku w telefonie, co jeszcze, co jeszcze, co chcę wprowadzić, co chcę wprowadzić <coughs> i tego nie ubywa, więc to się raczej nigdy nie skończy rozwój tego. Kwestia, jak bardzo się to rozwinie i jak bardzo pewne sytuacje i środki mi pozwolą na to, więc na pewno tak będzie. I już kończąc, nie zanudzając, pozytywy i negatywy. Zacznę od negatywów, bo one są zawsze ciekawsze, się trochę bardziej na nich skupimy. Jedna osoba od początku dyżurów napisała mi, że to, co mu napisałem, nic nie wniosło i nie dziękuje mi za pomoc. Rozumiem. Jeżeli ktoś mi pisze, cześć, mam problem taki i taki i 4-5 zdań, to ja mu też piszę kilkanaście zdań. Ja nie będę mu pisał laboratorów, jak to jest w Polsce, jak to, co ma zrobić krok po kroku. Jeżeli ktoś sam od siebie nie daje za wiele, a to jest oczywiście w mojej gestii, żebym ja mu chciał pomóc, to ktoś chce... Skomplikowane. Jeżeli ja mogę pomóc, jeżeli ktoś chce tą pomoc, tak? A jeżeli ktoś chce tą pomoc, to musi sam dać dużo więcej od siebie, niż ja jemu dać, tak? No bardzo komplikowane. Dobra, nie będę tylko skasował, niech leci. Prostymi słowami, ja nie dam więcej od siebie niż ktoś, więc jeżeli ktoś ma w dupie swoją sytuację, to czemu ja mam się interesować bardzo jego sytuacją? Nie wiem, brać dzień wolny, spotykać się z nim, pić kawę przez 4 godziny i mu rysować najbliższe 2 lata życia? Jeżeli ktoś nawet nie potrafi napisać wiadomości. I kolejna wiadomość, która była parę dni temu. Cześć, mam problem taki i taki, czy mógłbym numer do ciebie? I porozmawiać. I to jest często, bo to nie jest tam jedna wiadomość. Ja piszę, no, mam kopiuj wklej wiadomość, nie powiem, że nie. Witam, jak najbardziej możesz mi napisać twoje pytania, twoje obawy, odpowiem na dyżurze. I jakby co, to jest jeszcze konsultacja, także to, co uważasz, w jakim zakresie chcesz, żebym tobie pomógł, nie ma żadnego problemu. No i wypisał jeszcze dwie wiadomości, tam po jednym zdaniu i mówię mu, dobra, okej, jestem w pracy cały dzień, napisz, na dyżurze odpiszę. I co?
Za dużo by pisać. I to za dużo by pisać, albo nie mam czasu na pisanie, albo to nie jest rozmowa na wiadomości, tylko na telefon. No co mam ci powiedzieć? No to szukaj pomocy gdzie indziej, tak? No ja przez 2 lata poświęciłem życie na fundację. O 19 odbierałem telefony, o 22 rozmawiałem, w sobotę o 7 rano, nawet były rozmowy o 9 rano. To się skończyło, bo po 2 latach poprosiłem tych ludzi o jakąś cegiełkę. Dostałem 300 zł od 5-6 osób, a przerobiłem 300 osób. Więc tak to nie będzie działać. Faceci nie są wdzięczni, faceci są beznadziejni, nawet tym, którym pomagam, znaczna większość ich pewnie jest bardzo egoistyczna, bez urazy do nich, ale tak jest. Więc jeżeli chcecie, bym wam pomagał, to na moich warunkach. Jeżeli nie podobają wam się moje warunki, idźcie gdzie indziej. Jest fundacja w Trójmieście, jakieś stowarzyszenie w Warszawie, w Kielcach albo w Katowicach jest coś podobnego. I oczywiście mniejsze profile, które się interesują tematem, nagłaśniają to pojedyncze osoby w jakichś tam różnych miastach. Wachlarz i szablon pomocy i wsparcia jest ogromny. Więc jeżeli ktoś mi pisze, że nie ma czasu, żeby napisać mi pytania, żebym na dyżurze mu odpowiedział, odkładam telefon i pracuję dalej, tak? No, jedna osoba mi bardzo mądrą rzecz powiedziała i ostatnio nawet Kuba Wojewódzki w telewizji to, fajny koleś w telewizji to powiedział. No ja nie jestem show biznesmenem i nigdy nie będę, ale sukces, albo nie, największa porażka w show biznesie, chęć i starania się podobania wszystkim. Ja też się nie chcę wszystkim podobać i nie do wszystkich trafia moja pomoc, tak? Więc trafia do tych, którzy utożsamiają się z tym, co ja mam w głowie, co ja chcę przedstawiać i jaką ja formę ułożyłem sobie na fundację i na moje doradzanie, tak? I tylko tym osobom pomagam. Nie pomagam każdemu, nie pomagam wszystkim, nikomu nie odmawiam pomocy, ale jeżeli ktoś nie chce mojej pomocy, to dziękuję, do widzenia, pozdrawiam, tak? To są negatywy. A pozytywy? No są jeszcze większe, no oczywiście, bo te negatywne kwestie to jest jedna rozmowa na 15, a cała reszta to są pozytywne kwestie, więc niesamowity feedback, tak zwany. Odpowiedzi, tak? Czyli rozmowa, czyli słuchaj, byłem w sądzie, słuchaj, mam to, mam to i dlaczego, dlaczego. Naprawdę są bardzo fajne kwestie poruszane. Fajne są wiadomości zwrotne, że ja daję dużo od siebie na dyżurze. Potem ta osoba za 3 miesiące, za pół roku, co nieraz wstawiam też na moje posty, odpowiada, piszemy, rozmawiamy. Nieraz jest rozmowa nawet telefoniczna, bo się dobrze dogadujemy. Dzięki Wam przez kolejne miesiące mam coraz większą wiedzę, coraz większą wiedzą mogę się dzielić, coraz większymi różnymi przypadkami.
Same plusy, nie ma nic z tym złego, tak, żeby mówić o swoich rozczarowaniach, o swoich porażkach, które potem można przerodzić w sukces, to jest w ogóle mega fajne. No i ja to robię bardzo chętnie, tak. Obrałem sobie jakieś tam ramy, ułożyłem sobie w tygodniu dany okres, tylko dany czas tylko na fundację, bo jeszcze mam pracę, jeszcze mam życie prywatne, jeszcze mam swoje sprawy sądowe, które są bardzo liczne, swoje pomysły na życie, do tego trochę sportu, trochę znajomych, trochę czasu wolnego, także to wszystko się zbiera tak, że jest to ułożone. Jak ktoś tego nie rozumie, trudno. Co dalej? Fajnie, że ojcowie sami od siebie piszą, że słuchaj, dziękuję, że mi pomogłeś, fajnie, ja jestem, albo nawet nie pomogłeś, po prostu się odzywają do mnie i piszą, że słuchaj, przeszedłem to, jestem z takiej miejscowości, tak jak ostatnio kolega, jestem na przykład, nie wiem, ze Szczecina, z Poznania, z Warszawy. Jak będziesz miał kogoś, który ma taki problem, odezwij się, daj mu numer do mnie, pozwalam, nie ma żadnego problemu, będziemy się spotykać, będziemy... I to jest właśnie to, co chciałem od 2 lat zrobić, tak? Parę dni temu mam znajomego Darka z Gdańska, od jego spokojnie mogę powiedzieć. Odezwał się taki młody tata, młody rozwodnik, że tak powiem. Słuchaj, czy masz kogoś z Trójmiasta, bo oglądam twój profil, ale chciałbym z kimś porozmawiać. Minuta czasu. Darek, znaczy nie, do Darka nie napisałem. Napisałem do niego, słuchaj, mam numer do Darka, odezwij się. Na drugi dzień Darek mi napisał, słuchaj, odezwał się do mnie, postaram się mu spotkać, pomóc. I tyle. I ja tak naprawdę jestem odciążony w jakiś sposób. Wiadomo, jeżeli mi napisze, no to będę z nim rozmawiał, nie ma żadnego problemu. Ale oni już chyba ze sobą rozmawiali, a jeżeli nie, no to będą pewnie niebawem rozmawiać. No i spotkanie na żywo, spotkanie przy kawie, czy nawet, nie wiem, rowerem po drodze gdzieś podjechać i w parku sobie posiedzieć, pogadać, no to jest 1000 razy lepsze niż czytanie czegoś tam na internecie, tak? Także no to bardzo fajnie się rozwija i z każdą nową osobą, ta, która przybywa, nie wiem, raz na 2-3 miesiące, będzie więcej, okej, będzie mniej, nie zmuszam. To trzeba czuć, to trzeba chcieć, a nie, że ja będę zmuszać, dobra, to teraz ty będziesz ogarniać Katowice, bo się do mnie odezwałeś. No nie, no ktoś czuje, to się odzywa, to trzeba chcieć, trzeba umieć być spokojnym, umieć przekazać swoje doświadczenie. Fajnie, to mnie cieszy, to się właśnie fajnie kręci tak jak chciałem. Potem spotkanie, potem warsztaty, poczta pantoflowa, czyli jedna osoba powie 30 osobom, kiedyś to sobie przeliczałem. Jedna osoba powie 30 osobom w roku, potem te 30 osób powiedzą 30 osobom w kolejnym roku. I liczyłem, że w 5 lat chyba można dotrzeć do 1,5 miliona osób, jakoś tak. No wiadomo, nie wszyscy są zainteresowani, ale Ale to zostaje w głowie, tak? Jak jakaś fajna reklama, jak jakiś fajny post, to zostaje na ileś tygodni w głowie. I jeżeli taka osoba się dowie, a jest taki ktoś, co pomaga, jest taka fundacja, co ogarnia to, a mój tam znajomy gdzieś tam daleko coś tam przypomniał, że jego znajomy gdzieś tam kuzyn wujka ciotki ma taki problem, a napisze, a wyślę linka. Mi nic to nie szkodzi. Chciałbym, żeby tak ludzie myśleli. No może się to zmieni z czasem. Ostatnie. A, no to już powiedziałem, że nic nie maleje, że wszystko fajnie się kręci, fajnie rozwija, także nie przedłużając, vlog zakończony, działamy, rozmawiamy, spotykamy się, mam nadzieję po wakacjach znowu wruszą spotkania. Chcę też ruszyć rozmowy w kupę, mam nadzieję, że ktoś się zainteresuje. Jeżeli ktoś ogląda ten filmik i chciałby, tak jak w rozmowach kupę, czyli w moim samochodzie, porozmawiać 20 minut o swojej historii, coś tam od siebie, nie boi się, nie wstydzi, będę szukał, będę się starał to rozkręcić, chociaż raz na właśnie kilka miesięcy jeden filmik nagrać, bo usystematyzowałem sobie to wszystko, mam czas, mogę spokojnie podjechać do innego miasta, możemy się dogadać. Lecimy z tematem. Wszystko jest ok, wszystko się fajnie kręci, moje życie też jest coraz fajniejsze, prywatne, wszystko się powoli układa, co mnie bardzo cieszy, więc mam nadzieję, najbliższe lata mogą być bardzo fajne, co też motywuje do jeszcze większego działania, jeszcze większego rozwoju osobistego. U mnie duże zmiany w najbliższym czasie myślę, że będą. U Was też mam nadzieję, że mimo prób i chęci, znaczy dzięki próbom i chęciom będzie coraz lepiej, także trzymajcie się i do zobaczenia w sieci.